Pewnie się zdziwisz, ale zaczynam jeszcze raz, ponieważ niestety po obejrzeniu filmu podczas poprzedniej relacji niestety nie włączyłem dźwięku. Nagadałem się, nie wiem, czy ktoś przeczytał z ruchu moich ust, czy nie, ale nagrywam ten film raz jeszcze. Skasuję poprzednie wejście po to, żeby ten film był nagrany, bo skoro go przygotowałem, to warto by było, żeby ta wartość i informacje poszły w eter i żebyś mógł do tego dotrzeć. Dzisiaj powracamy do tematu miodu. Do tematu miodu, który poruszyłem w zeszłym tygodniu i powracam do tego tematu ze względu na to, że nie ucichły komentarze, które pojawiają się nie dość, że pod tym filmem, na którym mówiłem na temat miodu, jest bardzo dużo komentarzy, które wręcz mnie atakują. Atakujecie mnie osoby, które dalej jedzą miód, jak również pszczelarze mnie atakują. Ale komentarze przeniosły się też pod inne filmy. Pod inne filmy, w których piszecie: Mariusz, zgadzam się z tobą w wielu kwestiach, ale na temat miodu to nie masz zielonego pojęcia. I powiem ci, że nie spodziewałem się tego. Powiem ci, że nie spodziewałem się tego, ale tym razem jakby z pomocą przyszli mi politycy. Trochę przez przypadek. Na YouTubie, kiedy obejrzy się film, oglądałem swój film, skończył się mój film i pojawiła się jakaś konferencja prasowa polityków, którzy mówili na temat czegoś, co zostało, nie wiem, czy wprowadzone niedawno, czy dawno, bo nawet tego nie sprawdzałem, czy teraz dopiero, mam nadzieję, że nie po obejrzeniu mojego filmu na temat miodu, został wprowadzony podatek cukrowy w Polsce. I ten podatek cukrowy, no wiesz, no podatek cukrowy, następny podatek. Natomiast nie byłoby nic w tym dziwnego, jeśli nie to, co powiedział ten polityk, którego w tym momencie pragnę Ci włączyć, na temat właśnie cukru i przemysłu pszczelarskiego, który ucierpi na temat tego, że został wprowadzony podatek cukrowy. Także obejrzyjmy go razem i mam nadzieję, że wszystko będzie w tym momencie w porządku.
Prasowej Konfederacji, konferencji zorganizowanej z okazji bardzo ważnego wydarzenia, mianowicie w tym tygodniu pan prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o podatku cukrowym. Jest to bardzo ważne wydarzenie i tutaj warto powiedzieć także o jednej branży, która niepokoi się, że niedługo także zostanie uderzona tym podatkiem, czyli o pszczelarstwie. Wczoraj zadzwonił do mnie przedsiębiorca z województwa opolskiego, człowiek, który prowadzi sklep z artykułami pszczelarskimi. Człowiek, który ma bardzo dużą pasiekę, z tego żyje, z tego się rozwija zawodowo i powiedział mi, że cała branża pszczelarska, która w Polsce jest naprawdę duża na skalę powiedzmy już europejską, obawia się tego, że ten podatek także w nich uderzy, dlatego że on chociażby rocznie zużywa 700 kilogramów cukru. W Polsce mamy ponad 1,5 miliona uli. To jest ogromna liczba. To są ludzie, którzy zajmują się tym zawodowo bądź hobbystycznie.
No to zatem ile tego cukru w cukrze jest? Ile tego cukru w cukrze jest tak naprawdę, a ile tego cukru jest w miodzie? Jak to jest możliwe, że branża pszczelarska zostanie w jakiś sposób obciążona, czy w jakiś sposób ucierpi na wprowadzeniu podatku cukrowego? Powiedz mi, pszczelarzu, który mnie atakujesz w swoich komentarzach, do czego używasz cukru? Bo widzisz, mój film, który nakręciłem w poprzednim tygodniu, miał bardzo ważne znaczenie. Pytaliście mnie, dlaczego nie używamy miodu. Ja pomyślałem sobie, że jeśli powiem Ci, dlaczego nie używamy miodu, to już to mówiłem. Powiedziałem Ci, że nie chcemy niszczyć pszczół, wiemy, w jaki sposób są zapładniane, wiemy, że są karmione cukrem, wiemy, że po prostu nie stwarzamy im warunków takich, jak powinny być, a przemysłowa produkcja cukru nie ma nic wspólnego z tym, co nam po prostu się mówi na ten temat. Natomiast bardzo dużo z Was napisało w komentarzach: Mariusz, zgadzam się z Tobą we wszystkim, natomiast na temat miodu nie masz zielonego pojęcia. Powiem Ci tak, bardzo prosty był ten film. Powiedz mi, kto Ci nagadał, że miód ma właściwości zdrowotne. Kto Ci na ten temat nagadał? Czy powiedziała Ci o tym Twoja mama, Twoja babcia czy prababcia? Bo to, że jemy miód od wieków, no to jest okej. Po prostu jest to jeden z pierwszych cukrów, który żeśmy odkryli. Natomiast nie ma tam żadnych właściwości zdrowotnych. Z bardzo prostych przyczyn. Tam nie ma praktycznie niczego, co mogłoby nas uzdrawiać. Przede wszystkim to jest cukier, 75% to jest cukier, kilkanaście procent to jest woda, a mniej niż 1% to są składniki odżywcze, typu jakieś witaminy, trochę potasu i tak dalej. Nie ma szans na to, żeby coś nas leczyło w postaci miodu. Pszczółki latają koło mnie, mam nadzieję, że usiądzie mi któraś gdzieś na ręku i będziemy mieli fajne tutaj spotkanie z pszczółkami, jeśli chodzi o miód. Nie jem też miodu dlatego, że są to wymioty innych owadów. Jeśli ty jesteś z tym ok, żeby jeść wymioty innych owadów, to dla mnie to jest ok. Każdy sam wybiera, każdy sam decyduje. Natomiast to, co chciałem powiedzieć w tym filmie, to jest to, żeby przemysł pszczelarski przestał reklamować swoje produkty jako zdrowotne, bo tam nie ma żadnych wartości zdrowotnych. Nie ma w tym żadnego po prostu zdrowia. To jest cukier. I ja chciałem Ci powiedzieć, żebyś przestał się po prostu oszukiwać. A to, czym będziesz słodzić, jeśli potrzebujesz słodzić, to jest Twój wybór. Każdy sam decyduje. Bo widzisz, ja kiedy kupuję syrop z agawy, to ja się nie oszukuję, że tu są wartości zdrowotne. Ok? Ja wiem, że to jest cukier. Że to jest akurat liść agawy, który ja widzę za płotem, u mnie rośnie również, liść agawy, który został przez kogoś ugotowany. A jeśli został ugotowany, to znaczy, że ktoś stracił wartości zdrowotne ewentualne, które mogą być w tym liściu ukryte. Ja wiem, że to jest cukier. Natomiast ja używam tego bardzo mało. Jedną, dwie łyżeczki dziennie, a czasami w ogóle nawet nie używam. Czasami Agnieszka doda do jakichś potraw. Ja kupuję ten syrop z agawy, nie szukając w tym wartości zdrowotnych. Natomiast mój problem z miodem jest taki, że ty idziesz kupując miód, szukasz w tym wartości zdrowotnych. I to jest największy problem.
Bo to, można by było powiedzieć, też jest niezdrowe, bo jest gotowane. Natomiast ja nie oszukuję siebie. Natomiast można kupić syrop z agawy. Mogę sobie na przykład syropklonowy kupić, który mówiłem, że jest jednym z najzdrowszych rzeczy, pobierany z drzewa, ale też jest ugotowany. Można sobie na przykład kupić taki syrop z jabłek. Też można sobie takie coś wyprodukować. Możemy użyć na przykład syropu kokosowego. Możemy na przykład użyć sobie syropu daktylowego. I ja kupując te syropy, tak jak niektórzy napisali, ja myślę, że ta twoja agawa to jakieś wartości zdrowotne ma. Ja wiem, że nie ma. Ja wiem, że nie ma, rozumiesz? Ja się nie oszukuję. Natomiast chciałem powiedzieć, odkrywając temat miodu, że ktoś ci oszukuje. Ktoś ci mówi, że tam są jakieś wartości zdrowotne, a tam może być coś więcej. Ja myślę, że odkryłem bardzo śmierdzący temat, bo skoro jest 1,5 miliona pszczelarzy czy uli w Polsce, to myślę, że temat jest śmierdzący, bo skoro podatek cukrowy ma uderzyć w pszczelarzy, to musicie nam pszczelarze powiedzieć, do czego używacie cukru. Czy karmicie tym pszczoły, czy dolewacie, czy dosypujecie cukru do swojego miodu. I jedna i druga akcja, jedno i drugie działanie jest chore. Ok? Jest chore. I chciałem o tym powiedzieć. I problem nie należy do mnie, bo ja temat miodu już wyraziłem i ja go zostawiam. Problem jest teraz po twojej stronie, bo to ty musisz, drogi pszczelarzu, oczyścić teraz atmosferę. Ponieważ jeśli jesteś pszczelarzem z krwi i kości, który nie używa cukru, który nie pali swoich pszczółek na zimę, który nie wycina skrzydełek dla królowych, który, nie wiem, nie robi tych wszystkich obrzydliwych rzeczy, produkujesz miód, zbierasz go tylko, zostawiasz miód pszczołom na zimę, żeby miały co jeść i ewentualnie kilka słoików czy kilkanaście słoików miodu sprzedasz dla kogoś, to ty masz problem, bo w tym pszczelarskim przemyśle jest wielki problem. Jest mnóstwo oszustów, którzy albo chrzczą cukrem miód, albo karmią nasze pszczoły cukrem. I mamy wielki problem. Musicie się sami oczyścić, musicie ten temat przedstawić, bo jeśli wiecie o tym precedensie, to musicie o tym powiedzieć. Ktoś musi nakręcić film, ktoś musi stanąć przed kamerą i powiedzieć, słuchajcie, mamy mnóstwo oszustów w przemyśle miodowym. A jeśli wszyscy to robicie, to po prostu proszę was, przestańcie to sprzedawać jako coś zdrowego. Po prostu to nie jest zdrowe. To jest cukier. Jeśli ktoś będzie jadł, ma cukrzycę i będzie jadł tego kilkanaście łyżeczek dziennie, czy kilka nawet łyżeczek dziennie, to będzie miał problem z cukrem, bo to jest cukier. Dlatego film miał naprawdę bardzo prosty przekaz. Pytanie, czy miód jest zdrowy? Tam nie było powiedziane, słuchajcie, uwaga, miód jest niezdrowy. To była bardzo prosta rzecz, żebyś zrozumiał, żebyś zrozumiała, że kiedy kupujesz jakiś słodzik, czy to będzie syrop z agawy, czy to będzie miód, czy to będzie cukier, nie oczekuj od tego żadnych, ale to żadnych wartości zdrowotnych.
Ponieważ to jest coś, co jest zamienione z natury. Jeśli to by była natura, jeśli ja bym ssał liście agawy albo ten miąższ wyciskał i słodził sobie tym, to tak, możemy się zgodzić, że to może być zdrowe. Ale kiedy to jest zamienione na jakikolwiek syrop czy miód i tak dalej, to przestaje być zdrowe. I przestańmy się oszukiwać. To tyle. Mam nadzieję, że tym razem dźwięki, wszystko było w porządku. I temat miodu musiałem poruszyć raz jeszcze, po to, żeby porozmawiać z tymi wszystkimi osobami, które się nie zgadzają ze mną, jeśli chodzi o zdrowie, jeśli chodzi o produkcję miodu i tak dalej. Po prostu doczytajcie i niech przemysł pszczelarski, miodowy sam się po prostu oczyści. To nie jest nasz problem. Ja miodu nie używam, nigdy nie będę używał, od 8 lat nie używam, ponieważ ja nie chcę, żeby cierpiały owady, bo ktoś wymyślił jakieś wartości zdrowotne. To tyle na tą chwilkę. Proszę Cię, podziel się raz jeszcze tym filmem. Ja poprzedni film skasuję, także zniknie również ze twojej strony, a ten film mam nadzieję, że pozostanie w sieci i będzie można go oglądać i pokazywać innym osobom, dlaczego nie używamy miodu. To tyle.